No cześć, tutaj Dorota i zapraszam Was na nieco inny film niż zwykle, a mianowicie jak być ogarniętym nie ogarniając, coś tego typu. Dam Wam takie tipy, które ja po prostu stosuję, że zawsze w każdej sytuacji jestem po prostu gotowa na wszystko i, że tak powiem, czuję się taka, wiecie, ogarnięta, czysta i w ogóle, więc zapraszam Was do oglądania. Rzecz numer jeden. Według mnie najważniejsza, w każdej torebce miejcie żel antybakteryjny. Po prostu włóżcie do każdej torebki mały żel antybakteryjny, dzięki czemu nie będziecie, wiecie, musieli pamiętać, żeby go pakować i zawsze w każdej sytuacji będziecie mogli na przykład coś zjeść, nie szukając łazienki, żeby myć rąk, albo jak wiecie, ubrudzicie się czymś, to też jesteście w stanie nim domyć. Przy mojej głównej torebce właśnie mam taki bryloczek, breloczek z żelem antybakteryjnym i powiem Wam, że jest to świetne i bardzo Wam polecam. Ja kocham te żele antybakteryjne z Bath and Body Works. Mam ich tyle sztuk, ile mam torebek i po prostu do każdej mam włożony. Numer dwa. Miejcie taką apteczkę, którą po prostu przekładacie, jak gdzieś idziecie z torebki do torebki i żeby ona była takich rozmiarów, że ona po prostu wejdzie do każdej torebki. To jest mega ważne, bo inaczej, wiecie, bierzecie małą torebkę i nagle nie macie nic, a tak to przekładacie tą apteczkę i macie wszystko. Ja w mojej mam tak, plasterki, perfumy takie w rolonie i jeszcze coś przeciwbólowego i tampony, bo to mega ważna rzecz. Nie robię osobnego punktu, w moim domyśle jest to w tej apteczce. Rzecz numer trzy. Bierzcie zawsze ze sobą do szkoły czy do pracy owoce. Owoce to jest po prostu najlepsze jedzenie, szczególnie na tą pogodę. Ta zasada tyczy się szczególnie tych ciepłych pór roku, tak jak mamy teraz, wiecie, trzydzieści stopni, to jedze, biera, to branie tego batona w czekoladzie nie jest dobrym rozwiązaniem, bo on Wam się po prostu rozpuści, rozwali i finalnie go i tak nie zjecie, albo go zjecie tak, że się cali ubrudzicie i wtedy przyda Wam się oczywiście punkt pierwszy, czyli żel, żel antybakteryjny. Yy, uważam, że owoce są najlepszą opcją. Wiecie, ja zawsze mam pokrojone w taką małą kosteczkę w pojemniczku owoce. Zawsze to są różne typy owoców, często też biorę marchewkę i po prostu dzięki temu, wiecie, i zdrowo, i nie mam ochoty cały czas coś chrupać, nic zdrowego. Rzecz numer cztery. Miejcie zawsze przy sobie spinkę i gumkę do włosów. U mnie jest to zawsze i to, i to, bo nie wiem nigdy, co mi się przyda. Zależnie od tego, jak moje włosy się układają, czasami mi się sprawdzi spinka, czasami gumka, ale jest to mega przydatne, bo wiecie, nawet wyobraźcie sobie, idziecie na lody, ja często tak mam, że i miałam, dopóki nie zaczęłam tego praktykować, że szłam na lody i zaczynał wiać wiatr i moje całe włosy, wiecie, lądowały w tym, więc zawsze miejcie ze sobą coś, czym włosy możecie spiąć. Oczywiście to dotyczy się osób, które mają długie włosy. Numer pięć. Zawsze, ale to zawsze zjedźcie coś przed wyjściem z domu. Wiem, że są różne typy osób.
Ale według mnie jest to mega ważne, bo nigdy nie wiecie, co Was spotka po drodze gdzieś, o której godzinie będziecie mogli coś zjeść, no chyba że jedziecie na śniadanie bezpośrednio, to to wtedy rzeczy się zmieniają. Ja na przykład tak robię, jak jadę na jakieś wyjazdy, powiedzmy jadę do Warszawy za dwa tygodnie i wiem, że pierwszą rzeczą będzie śniadanie, ale i tak właśnie w takiej sytuacji polecam Wam mieć jakiegoś owoca albo batona bez czekolady w sytuacji awaryjnej, bo może on się przydać. A uważam, że wychodząc z domu bez śniadania, no nie ma się tej energii po prostu na cały dzień. Ja ogólnie jestem tym typem człowieka, który się budzi mega głodny, mimo że jem kolację około dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, no więc stąd Wam daję taki tip. Nie wiem, może niektórzy mają inaczej, napiszcie mi, jak to u Was wygląda. Ja od dziecka ani razu nie wyszłam z domu bez śniadania. I ostatnia rzecz, czyli zawsze, ale to naprawdę zawsze, niezależnie czy to jest lato, wiosna, jesień, zima, miejcie przy sobie balsam do ust, bo nawilżone usta to jest po prostu plus sto do samopoczucia. Ja jak mam nienawilżone usta, to się po prostu czuję okropnie, szczególnie w zimę, chociaż w tym lecie też jeszcze, wiecie, jak chce mi się pić, a te usta są takie suche, to nienawidzę tego uczucia. Ja ostatnio użyłam tych w ogóle z Yorkai. Są genialne, kupiłam z jakiejś takiej nowej letniej serii, bo miałam z tej poprzedniej, ale nie robiły one na mnie aż takiego wow, znaczy też je mega lubiłam, ale te mają dużo fajniejsze aplikatory, no i dają piękny kolor. Mm, teraz mam właśnie na ustach ten, jak on się nazywa? Mm, mam teraz na ustach y, Raspberry Glow. Jest on przepiękny. Jeszcze drugi mam Watermelon, coś tam, nie wiem, chyba nie Watermelon Sugar, mm, ale Watermelon Glow chyba też się on nazywa. I jest przecudowny. Tamten ma taki brzoskwiniowy glow, mega Wam polecam te olejki i nie mam współpracy jeszcze. Bo nagrywam ten film na takim mega spontanie, stwierdziłam, że mam ochotę nagrać dla Was coś innego, bo kolejne dwa tygodnie y, będą mi przepływać pod znakiem przeprowadzki prawdopodobnie, więc nie wiem, czy będę miała czas na zmontowanie weekly czy tygodnia śniadań, więc y, mam nadzieję, że z tego coś wyniknie, że w ogóle to dodam. Także jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie, jak Wam y, podoba się taki typ filmów. Napiszcie też, jakie są Wasze takie, wiecie, tipy, must have'y, żeby czuć się po prostu ogarniętym. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i do usłyszenia.